I pamiętajcie, żeby zawsze dobierać podkład pod kolor waszej szyi. Mi się nie udało. <laughs> Kochany, witam Was serdecznie w trochę nietypowym filmiku. Filmik będzie dosyć nietypowy, gdyż za chwilę wejdą takie małe filmiki w, w takiej dziwnej jakości nagrywane pionowo. O co chodzi? Jeżeli macie Snapa, to wiecie, nie muszę tłumaczyć, ale jeżeli nie macie Snapa i nie wiecie, o co chodzi, Snap, czyli Snapchat, to jest taka osobna aplikacja, e, którą macie na naszych telefonach komórkowych, gdzie nagrywa się bardzo krótkie, około ośmiu, chyba maks dziesięć sekundowe, dziesięciosekundowe filmiki, które wrzucamy jakby na taką oś czasu. To jest coś jak Facebook, tylko posługujemy się tylko filmikami i te filmiki żyją tylko dwadzieścia cztery godziny, a potem znikają. E, także ja postanowiłam zrobić zbiór takich filmików z tygodnia, około tygodnia, bo trochę osób narzekało, że nie używają Snapchata, że nie mają Snapa, a używam Snapa trochę jak takiego mojego wideo vloga, bloga, bo nie bloguję ani nie vloguję za bardzo. Nie nagrywam nic prywatnego na YouTube'a, najbardziej prywatne rzeczy widać właśnie na Snapie. Także stwierdziłam, że spróbujemy, spróbujemy wrzucać takie filmiki, takie kompilacje snapowe może z tygodnia. E, to jest moja pierwsza taka kompilacja. Także zapraszam, oczywiście jakość będzie bardzo niska, bo Snap używa bardzo niskiej jakości i wszystkie filmiki będą nagrane pionowo. Jedziemy. By the way, trzymałam zupę na biuście. Ludzie z biustami wiedzą, o co chodzi. Cześć Wam, cześć! Na oczach dzisiaj mam cień, do którego powróciłam od dawna, go nie używając. I jem owsiankę, więc coś mam. Mm. Sorry za to. To jest Burberry Color Midnight Brown, czyli taki brązik, który jest lekko kolorem taupe. No taki jest na z takim fajnym kolorem, który można użyć na całą powiekę jako jeden, jako jeden cień. Można go używać na sucho i na mokro. Także to jest to. A na ustach cienia, cienia kredka z Primara, taka do ust. Kolorze dziewięć. Powiem Wam, że naprawdę jest bardzo miła, bardzo miękka. No zobaczymy, jak się będzie trzymać w ciągu dnia. A propos Primarka. Jezus Maria. Czy jesteś z siebie dumny, aby?
Człowiek T K Maxx. <laughs>
Płynę, pływam w oceanie zażenowania moim chłopakiem. Patrzcie. Wracając do Primarka, dzisiaj będzie haul na kanale chyba od pokaże się o jedenastej angielskiego, czyli dwunastej polskiego czasu, także zapraszam, bo dawno nie było haula primarkowego. Takie wiecie, nic, nic. Cześć Wam. Dzisiaj w pełnej glorii i chwale panem klipsem łamiącym zasady fizyki. Zresztą moja różowa odżywka z jakąś normalną odżywką yy, wymieszana. Proszę, nie dostaję kurwicy, ale po prostu moje snapy mi się częściowo dodają, częściowo nie dodają i w ogóle nie wiem, o co chodzi. Mówiłam jeszcze, że tutaj mam wymieszany popielaty toner z szamponem, a tutaj yy, różowa odżywka. Cześć Wam. Moja procedura nie za bardzo cokolwiek da moim włosom. Nie wiem, czy są bardziej srebrne przy odroście. Chyba nie. Chyba muszę toner sam dać, po prostu bez szamponu, wtedy trochę mocniej złapię, ale nie są też jakieś żółte te włosy.
W gorącym dniu nie ma nic lepszego niż łóżko i truskawki w czekoladzie.
Ogólnie nie ma nic lepszego niż łóżko. <laughs>
<laughs> I truskawki w czekoladzie. siedemdziesiąt procent snapów w ogóle mi się nie publikuje i dzieje mi się tak od soboty, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Tak, nie, nie jestem chora, wszystko w porządku, nie mam make-upu. Kolor mojej twarzy znacząco różni się od koloru mojej szyi, ale nie mam na sobie podkładu, ja po prostu tak mam, jestem dwukolorowa. W sobotę mówiłam Wam o tym, że czekam na nowe cienie z Makeup Geeka, które miały właśnie dojść w sobotę, ale nie doszły, gdyż kurier jest H. Chyba rozgryzłam. Właśnie siadłam w miejscu, gdzie łapię innego neta, nie mojego neta, tylko obcego. Yy, I wtedy snapy się dodają, czyli mam coś z netem chyba. Bo internet normalnie mi chodzi, nie mam problemów z oglądaniem niczego, może mam przesyłanie zablokowane, nie wiem, muszę sprawdzić, muszę wejść, mam z TokToka internet. W każdym razie, wracając, pan kurier w sobotę okazał się H i po prostu do mojego biura chciał dostarczyć paczkę o godzinie siódmej, gdzie jeszcze biuro było zamknięte, więc nie zostawiając kartki, oczywiście o siódmej rano nikogo nie było w moim biurze, kurier w ogóle nie zostawił kartki, żadnej informacji, odjechał i dopiero jak sprawdziłam po południu na stronie, to okazało się, że był i nikogo nie było. Dziękuję. Strasznie mnie to wkurza, jak kurier nie dzwoni, nie upewnia się, nie zostawia kartki, po prostu znika, nie? Dzięki. W razie cienie zostały dostarczone do mojego biura właśnie dzisiaj, kiedy to nie pracuję, ale zajrzałam do biura i cienie są, zrobimy swatchy. Ale koniec dramy, oglądamy, co mamy. Tak, siedzę w płaszczu, nie chcę się go zajmować. Najpierw zamówiłam dwie palety na cienie z Morphe Brushes. Były strasznie tanie, około siedmiu funtów. Paleta jest takiego dosyć matowego plastiku, dosyć lekka, bardzo fajnie wykonana w, w środku, nie ma lustra, co też sprawia, będzie lepsze do podróżowania i tak wygląda. Tutaj dwadzieścia osiem cieni i te kółeczka tutaj są, jest pod tym magnes, chociaż go tutaj nie widać, więc każde po prostu cienie się przylepią. Myślę, że Inglot, że Inglot, M A C, właśnie Makeup Geek, Kobo bez problemu w to wejdą. Fajna i bardzo leciutka. Wszystkie, które zamówiłam. Najpierw z starych to jest Latte i Frappe. To są takie klasyczne maty, już które są długo, długo w tej kolekcji. To są nowszych, ale i najnowszych. Najpierw mam Desert Sands, potem mam Mirage i tutaj mam kolor, który się nazywa Sorbet, Sorbet, te trzy. Trzy u góry to są trzy z najnowszych kolekcji, które najbardziej do mnie przemówiły. To jest Wild West, tu mam Tuscan Sun, a tu mam Tiki Hut. I proszę Państwa, mamy to od dołu. Latte, Frappe, Desert Sands, potem mamy Mirage, może mamy Sorbet, Tiki Hut, Tuscan Sand i Wild West. Raz jeszcze może w takim lepszym świetnie, świetle powiem Wam, że te trzy nowe cienie mają całkiem inną, taką bardzo kremową formułę. Sobie mam tyle okrągłych cieni, żeby idealnie wypełnić dwie paletki. Tu mam y, cienie takie bardziej ciepłe, a tu mam cienie neutralne i takie bardziej zimnawe, chociaż tutaj w tym świetle dziwnie wygląda wszystko ciepło, ale to jest na przykład zimny taki. Na przykład ten In the Spotlight z Makeup Geeka tutaj wygląda na ciepły, ale tak się y, daje taki bardzo zimny połysk, tak samo tutaj to jest taki zimny.
Ten jest fajny, to jest Havoc z Makeup Geeka, to jest zielony z takim czerwonym połyskiem, taki neutralny brąz z Kobo. No, tak wyglądają w zestawieniu, góra ciepła, dół zimny bardziej i bardziej kolorowy. Postaram się używać więcej takich, takich zimnych i fioletowych cieni. Trochę mniejszej Z Palette weszły tak, to są pudry do konturowania i róże z Makeup Geeka. Te kwadraciki to jest Inglot, u góry to jest Natasha Denona i to są matowe szminki w wkładzie z Inglota, a to jest cień w ogóle do brwi z Inglota, którego chcę używać jako cień. To będzie taki eksperymentalny. Ogólnie dzisiaj jest jakiś dziwny dzień, czuję się, jakbym była trochę chora, chociaż raczej nie jestem chora. Leżę w łóżku, nic nie robię, oglądam Wikingów. Oglądam Wikingów, nadrobiłam już chirurgów. April Kepner tak mnie wkurza, że mam ochotę jej dać plaskacza, przysięgam. <laughs> Mężczyzna po przyjściu z pracy. W końcu wstałam z łóżka, byliśmy w T K u i mam lody z McDonalda na dobry humor. Ogólnie mój wielki czarny płaszcz to jest rzecz, której bym w ogóle najchętniej nie wychodziła. Uwielbiam go, uwielbiam. Ogólnie T K różnią się między sobą zawartością. Na przykład w tym takim, który jest blisko mnie, są, słabo but, są słabe buty. Udało mi się załapać trzy fajne pary butów. Jedne będą dla mnie, dwie pary chyba będą dla mamy. Zaraz Wam pokażę co i ja. Najpierw Najpierw udało mi się dorwać bronzer, bronzer z firmy Physicians Formula. Prawie nie do dostania w U K, także fajnie, że się udało. Na opakowaniu jest napisane, że bronzer ma dawać taki efekt, jakbyśmy byli szczęśliwi. Słodko to wygląda, tak wygląda góra. Przychodzi też do... I bronzer przychodzi z takim puszkiem, z pędzelkiem i to jest jego góra z lustereczkiem. Ho, ho. Buty, jakie kupiłam, to konwersy wysokie, ombre, różowo, takie niebieskawo-fioletowe, naprawdę e, śliczne. Myślę, że spodobają się mojej mamie, bo ja niestety nie mogę mieć takiego kroju butów, ale moja mama chyba może i chyba jej się spodobają, tak jak zresztą się powtarzam. Czemu to też dla mamy Skechersy, może nie są najpiękniejsze na świecie, ale jeżeli ktoś nie wie, moja mama jest wufistką i spędza pół życia pewnie w Adidasach, a te mają po prostu taką A te mają taką bardzo miękką wkładkę z Memory Foam, czyli z taką pianką po prostu zapamiętującą. Niby to jest czterdzieści jeden, ale to jest bardzo mało czterdzieści jeden, także oczywiście wielki kartofel, który kupiłam dla siebie. Powiem Wam tak, jeżeli zobaczycie gdzieś w sklepie jakieś bardzo brzydkie buty, to pomyślcie o mnie. To piękne, brzydkie klapki są od Jeffrey'a Campbella, numer trzydzieści dziewięć, czyli mój. Są strasznie wygodne i strasznie miękkie i wspaniale brzydkie. Jak wyglądają dla stopie? Fajnie, że tak wysoko dosyć się kończą i są naprawdę mega wspaniałe. Uwielbiam je już. <laughs> Ja po prostu prawie zapomniałam o naszym kluczowym zakupie, czyli o panu czaszce.
Pan Czaszka sprzedał się bardzo niedrogo, bo za całe siedem dziewięćdziesiąt dziewięć funtów i będzie wiódł z nami szczęśliwy żywot. Cześć Wam, Jesus, dzisiaj jest tak zimno, jakiś odlot, ponoć właśnie spadł śnieg w pewnej części Londynu. Jeśli w Londynie pada śnieg, to wiedz, że coś się dzieje, także jest kurewsko zimno. Ja właśnie dostałam... Niemiłosiernie boli mnie brzuch, zaraz sobie idę zaparzyć koper włoski i ogólnie coś zjeść, bo jestem na lunchu, już wstaję. Także to ja. Właściwie to pewnie to był powód, dla którego wczoraj się tak kijowo czułam, że nadchodził ten dzień w miesiącu. Dlatego moje czoło właśnie wygląda dokładnie tak, jak wygląda, czyli nieciekawie. Make-upu. Tak, chciałam dzisiaj ogólnie po południu dograć yy, podsumowanie recenzji podkładu, który właśnie testuję. Ten taki Lock-It Foundation od Kat Von D. Yy, niestety chcąc go, chcąc go dzisiaj nałożyć, nałożyłam przypadkiem inny. Oba mam w takich małych opakowankach z Sephory i właśnie nakładam ten podkład, myślę, wow, czy coś mi się zmieniło, jest naprawdę super. Okazało się, że wcale nie nakładam tego podkładu od Kat Von D, tylko nakładam mój make-up yy, tego Ultra H D, który akurat sobie tutaj odpompowałam, także, także nie, jednak nic się nie zmieniło, podkład dalej nie spełnia moich oczekiwań, ale o tym będzie na pewno osobna recenzja, więc nie będę tutaj się o tym tutaj brzydko, brzydko mówiąc puszczać. Nieważne. Na oczach dalej męczy tę paletę też od Kat Von D. Próbuję ją pokochać. Yy, użyłam dzisiaj tego środkowego Użyłam tego środkowego kładu, który jest bardzo chłodny i o dziwo wyszedł fajny look na moich oczach, taki lekko gołębio-fioletowawy. Na jednym oku mam, na jednym oku też mam bazę pod cienia, drugim nie mam, taką koreańską, po prostu też testuję przy okazji bazę, także zobaczymy pod koniec dnia, idę się dopudrować. Tak strasznie się cieszę, tak strasznie się cieszę, że pan Czaszka znalazł sobie miejsce w naszym domu. Dzisiaj też do mnie dwie rzeczy do włosów, które kupiłam. Pierwsza to jest odżywka jakby Joico K-Pak, rekonstruktor do włosów. Coś, co pozostawiamy na włosach po umyciu na pięć minut, spłukujemy, potem nakładamy bardzo intensywnie nawilżającą maseczkę. We wspaniały sposób regeneruje przynajmniej moje włosy. To jest po prostu mój hit, jeżeli chodzi o regenerację włosów i bardzo Wam polecam. Rzecz. Druga rzecz to jest odżywka bez spłukiwania, taka od Shu Uemury, taka linia dla włosów farbowanych. Naprawdę droga sprawa, ale chciałam zobaczyć, czy taka droga odżywka bez spłukiwania i termochronna różni się czymś od na przykład tych trochę tańszych, także będę testować, dam Wam znać. Najlepsza część, że ta odżywka pachnie jak perfumy, takie Chloe, ale ta wersja różana, takie piękne, świeże róże, wspaniały zapach. Właśnie umywałam włosy i użyłam tych dwóch rzeczy, a czy Joico nowy, no to wiadomo, że jest super, ale ten Shu Uemura trochę mnie rozczarował. Połysk jest rzeczywiście bardzo ładny, tutaj nie mogę tego ukryć, ale włosy nie są takie, znaczy są bardzo miękkie, ale nie, ale nie są jakieś tak niesamowicie ekstra, superaśnie, wyjątkowo miękkie. Podobnie miękkie są po Batiste Straight Blow Dry i jeszcze potem takim Nectar Thermique z Kerastase, takim bez spłukiwania. Ogólnie spoko jak na pierwsze użycie, będę dawać znać jak później.
Czy sam w sobie pachnie świetnie ten produkt, ale ten zapach nie zostaje w ogóle na włosach. Dałam go dosyć dużo, także to nie jest fajne, że nie zostaje na włosach. Na paznokciach y, mam lakier z mojej ulubionej serii z Barry M, czyli Daylight Curing, taka ciepła pomarańcz, czyli dobrze tego nie da się uchwycić. Oczywiście ciepła czerwień, a nie pomarańcz, to jest ta seria Daylight Curing i to jest kolor All the Things She Read. Cześć Wam, dzisiaj na zmianę nałożyłam dobry podkład, czyli mam na twarzy y, ten podkład od Kat Von D, Lock It Color, coś tam, Foundation, który znowu dosyć znacząco odróżnia się od koloru mojej szyi, czego tak dobrze tutaj na szczęście nie widać, ale na żywo jestem tutaj różowawa, a tu żółto zresztą. Także widzicie, to jest, to jest życie, jak chce się testować nowe podkłady non stop, zawsze się wygląda jak idiota i ma się inną głowę od reszty ciała. Nie. A na oczach najjaśniejszy kolor to jest Mirage Makeup Geek, jaśniejszy to jest Tuscan Sun, ten taki różowawy, a w zewnętrznym kąciku mam Wild West. Czego klasycznie kredka, a czy kreska czarną kredką roztarta jakimś tam średnim cieniem, pod oczami coś podobnego. A to mam Rimmela szminkę. Klasyczny nudziak, czyli Notting Hill Nude i też mam liner Spice z Maca na sobie i to chyba tyle. Bronzer nieważny. A sorry, jeszcze z ważnych rzeczy mam bazę z Maca Prep and Prime i jeszcze mam spray z Maybelline, taki przedłużający trwałość. Bez tych dwóch rzeczy, oczywiście bez przypudrowania, ten podkład na mnie wygląda jak kupa, a chcę, tak jak mówię, nakręcić jeszcze z nim film. Może na lunchu mi się uda dokręcić po prostu e, końcówkę recenzji, już mam po prostu absolutnie dosyć tego podkładu i nie polecam, spadam do pracy. Także miłego dzionka i pamiętajcie, żeby zawsze dobierać podkład pod kolor waszej szyi. Mi się nie udało. <laughs> Jeśli chodzi o outfit do pracy, jestem dzisiaj mega leniwa. Mam moją bluzkę z ASOSa w panterkę, fioletowa spódnica, ona jest chyba z Primara, no i moje, moje klasyczne martensy na leniwca, a czarna marynarka, no bo, no bo why not czarna marynarka. Udało mi się w końcu nagrać recenzję tego podkładu z Kat Von D. Właśnie teraz wrzucam filmik na kompa, potem będę wrzucać na necika i zobaczymy, kiedy się ukaże. Ogólnie powiem Wam, że właśnie też go dzisiaj mam na twarzy. No widać, jak pod, pogrubił mi czoło, że tak niefajnie wygląda. Ale oprócz tego nawet mi się dzisiaj podoba. Pogrubił mi czoło, nie mam na myśli tego, że moje czoło wygląda na szersze, tylko to, że po prostu takie podkreślone są wszystkie krostki, niedoskonałości i pory. Za to tego podkładu, tego podkładu właśnie nie lubię, za podkreślenie moich porów, niedoskonałości, za to, że skóra wygląda taką szorstką, chropowatą, a nie taką, nie, nie taką idealną, wygładzoną jak na przykład po Make Up Forever albo po moim Diorze Skin Star. No tutaj wyglądam źle. Także oczywiście spoilerując, podkład niestety na nie, jak przykro, Kat Von D. Ale ogólnie podoba mi się sobie dzisiaj już je podkład. Tak z daleka raczej nie jest najgorzej, tak mi się wydaje. Czy też przez ten spray właśnie z Maybelline, który Wam mówię, on jest świetny, naprawdę, idźcie sobie go kupić, bo mega przedłuża trwałość. Cienie wciąż trzymają się fajnie, nie ma chyba różnicy między lewym a prawym okiem, więc na razie nie zdradzam, na którym jest baza, na którym nie ma. Także ogólnie spoko. O tak w tym kadrze wyglądam ładnie, tak powinnam mówić cały czas.
Cześć Wam, wróciłam właśnie z pracy i oglądam te moje cienie z bazą i bez bazy. Jest okej, tu nie ma bazy, tak jak widać, ale nie jest źle. Podkład jak to podkład, jest okej, jest to niebieska. Podkład jak to podkład zszedł mi całkiem tutaj. Nic nowego. <laughs> Cześć Wam, cześć. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj mi się bardzo podoba mój makijaż. Bardzo siebie lubię akurat w takim oku i w takim makijażu. Na oczach to co mam to jest make-up. Na oczach to co mam to jest ten główny cień całej powieki, to jest Makeup Geek Latte, a tutaj w załamaniu mam odrobinę tego nowego Tiki Hat. Bardzo fajnie przełamuje. Tiki Hat tak fajnie przełamuje tą neutralność, taką odrobinę czegoś bardziej oliwkowo-żółtego. I czarna kreska na górnej powiece rozmazana ciemnym brązowym. Na dolnej powiece brązowa kredka rozmazana właśnie cieniem latte, cztery <laughs> warstwy tuszu do rzęs i to w sumie tyle. Jeśli chodzi o sam podkład, to jest Make Up Forever Ultra H D z kropelkami Cover F X. Na policzkach mam bronzer z Burberry. Myślę, że jest ok. A i jeszcze usta. Dzisiaj testuję tę szminkę z Bourjois w kolorze siedemnaście Cool Brown. Jeszcze brwi bardzo minimalistycznie, jak ja to ostatnio, czyli ta kredka z Catrice, ten pędzelek właściwie Brow Definer. To mi wystarczy ostatnimi czasy. Poza tym tak, mam dzisiaj moją marynarkę, którą ostatnio pokazywałam w, lump, w lumpowym holu z czarnymi spodniami i czarną bluzką. Daję radę. Ale jest zimno i nieprzyjemnie ostatnio w tym kraju, po prostu okropnie. Dostałam nową paczkę od Chińczyków z tego Sheina. Otwieramy. Mówiąc, ni cholery nie pamiętałam, co zamówiłam, ale już widzę. Biustonosz, haha, bluzę i jeszcze coś w paski. To jest taka tak zwana braletka, która właśnie z przodu ma takie cage'owe jakby wykończenie, czyli dużo paseczków. Co dziwne, ma wkładki, więc super jest naprawdę wykończone to to. Spodziewałam się strasznego shitu, szczerze mówiąc, a jestem zaskoczona pozytywnie. Z tyłu jest na gumkę i tak jak mówię, tu są takie wkładki, które można wyjąć i można... To to wygląda naprawdę nieźle. Tutaj trochę tych nitek widać odstaje, ale to naprawdę parę groszy kosztuje, także jest nieźle. Pierwsza rzecz jest paski i pierwsza rzecz, ja dałabym sobie rękę uciąć, że zamówiłam coś białe, granatowe paski, a to są biało-czarne paski. Na pewno były białe. Tak, to jest L-ka i to na pewno jest L-ka, to jest taka bardzo oversize'owa sukienka, z tyłu ma trochę głębszy dekolt, rękawki takie do łokcia. Sam materiał sobie względnie fajny, widać, że to będzie bawełna z domieszką elastanu, ale takiej dobrej jakości dosyć bawełna, nie za cienka, no znośne. <laughs> Ostatnią rzeczą jest oversize'owa bluza z kapturem, z boku ma tutaj zamek po prawej stronie. Rozmiar to jest niby X X L. Powiem Wam, że ta X X L jest dużo mniejsza niż ta sukienka. Sam materiał jest super, bardzo gruby, bardzo taki milutki w środku i to jest ciemna czerń, dużo ciemniejsza niż tutaj. Reasumując, tym razem nie było jakiejś takiej totalnej wtopy jak ta sukienka zeszłym razem. Co prawda jestem pewna, że zamówiłam coś biało-granatowego, a nie biało-czarnego, ale to jeszcze jestem w takim momencie przejściowym, że zastanawiam się, czy zacząć trochę inaczej układać włosy, czy je trochę obciąć, czy troszeczkę je jeszcze zapuścić. Mam taki, mam taki jakąś, taką jakąś mocną rozkminę, bo teraz mam trochę je dłuższe z tej strony niż z tej, jak je tak zaczesuję. Ale chyba mi się, nie wiem, czy mi się podoba.
By the way, zastanawiam się, czy tylko ja tak mam, cześć, otwieram drzwi nogą, że robię sobie na lunch albo na obiad zawsze jakieś takie totalne, randomowe rzeczy, kompletnie. Na przykład, bo u mnie zawsze jest ogólnie, ogólnie w domu rosół, bo lubimy gotowane mięso, ale na bazie rosołu e, dodałam sobie tam szpinaku trochę posiekanego. Dodałam też koperku, marchewkę pokroiłam sobie, która już była w tym rosole, zaraz mi się odpadnie ręka, to jest takie gorące. E, dodałam też rozburtane jajo i mam tam pierś. Wyszła mi jakaś taka zupa, która może nie wygląda najbardziej estetycznie, ale pachnie zabójczo pysznie. Nie wiem, ja lubię ogólnie zupy i lubię jakieś takie randomowe rzeczy, i lubię dużo warzyw i lubię wiedzieć, że jem coś zdrowego na ten lunch po prostu, także random. No i jeszcze jedna rzecz, wczoraj oglądałam, miałam cały maraton Wikingów tego nowego sezonu i chyba odcinek piąty tego nowego sezonu, o Boże! Nie chcę bardzo spamować, jak nie oglądałyście, nie oglądaliście, ale tam jest scena z wanną kąpieli i Ragnar, i Ragnar tam robi takie rzeczy, że uuu, <laughs> naprawdę. Teoretycznie tam się nie dzieje nic obscenicznego, ani bardzo seksualnego. Znaczy trochę się dzieje, ale tego nie widać, ale po prostu mega sexy, mega. Nie mówiąc oczywiście o tym, że Ragnara Lodbroka jadłabym łyżkami, zwłaszcza jak jeszcze miał te długie włosy. <laughs> Masakra. Także sezon chyba czwarty, odcinek bodajże piąty. Uch, jest atmosferka. Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!